Cześć Wam, teraz Wam <clears throat> mniej więcej pokażę, jak to fajnie wygląda, bo tu jest kalkulator właśnie wydobycia różnych kryptowalut, tak? Jak widzicie, Dogecoin, Litecoin, Dash, Zcash, Ethereum, BTC. Ja teraz zrobię taką symulację mniej więcej, ile trzeba zainwestować i jak inwestycja wygląda, żeby po prostu zarabiać, tak? Kontrakty są na 2 lata. Ja to sobie wezmę na Dogecoinie.
Ulicach i w terenach funkcjonariusze pracują dzień i noc ze swoimi zaufanymi towarzyszami.
Przypuśćmy, inwestycja 500 dolarów.
Wyszkolone psy wywiążą wszelkie kłopoty, zwalczają przestępców, strzegą granic i powstrzymują zagrożenia biologiczne.
To wychodzi mniej więcej po dwóch latach
Dzień psa na służbie zawsze jest udany.
jest wzrost 600 ponad dolców, tak, aczkolwiek wiadomo, Dogecoin idzie do góry i dlatego warto w niego inwestować.
Psy na służbie mają pełny autorytet. W tym odcinku nocny maraton w loterii. Przyszły złodziei kontra niesamowita dwójka. Luke i Stanley.
Tutaj jest, czym więcej właśnie zainwestujesz, tak, tym więcej wykopiesz.
Afera z policją. To Boże Narodzenie tropiące zagrożenie koty Pizzerii.
Na tej stawce 500 dolarów to jest monthly 26 dolarów, tak.
Zobaczmy, niesamowita trójka.
Przypuśćmy, damy symulację na 1000 dolarów.
Super. A Bridget i Anna wsypują igiełkowatego nosa w stogu siana.
O, trochę przesadziłem. Na symulacji 1000 dolarów, tak, to jest mniej więcej, wychodzi tak jak widzicie, tak.
Psy na służbie.
Teraz spróbujemy na Bitcoinie.
Do perła Luke i Stanley ze swą tropią mężczyznę, by jak najszybciej go aresztować.
Przypuśćmy, damy na Bitcoina 1000 dolców. No to wychodzi już lepiej, tak, bo mniej więcej
Dostaliśmy zgłoszenie w sprawie awantury rodzinnej. Były partner kobiety włamał się do jej domu. Jest pijany. Kobieta uciekła do sąsiadki.
miesięcznie się zarabia 50 dolarów, tak, rocznie 600, a przez 2 lata to jest wzrost kapitału około 200 dolarów.
Dogłębnie status funkcjonariusza Naruszył zakaz zbliżania się.
No oczywiście Bitcoin idzie do góry, więc nie wiadomo, jak to będzie za 2 lata.
Nie mieszka tutaj? Nie. Kobieta jest wzburzona i żałuje, że nie zabezpieczyła okien. Naruszenie zakazu zbliżania się jest zagrożone karą do 3 lat więzienia.
Tutaj można sobie dokupić
To pani nieruchomość? Zna pani tych mężczyzn? Tak.
moc wydobycia.
Luke szykuje się na długi spacer.
Tutaj jest napisane, ile kosztuje 1 MHS, przypuśćmy w Dogecoinie, 1 MHS w Litecoinie, w Dashcoinie, w Zcashu, w Ethereum i w BTC.
Sprawca zbiegł dach może być co najmniej kilometr stąd. Punktem początkowym jest Wodzianka, na którym uciekł mężczyzna. Szukaj.
Koparka ta już jest naprawdę sporo lat, więc warto tutaj w nią inwestować
Skadar znowu jego wysokiej trawie tuż za domem spróbował. Jesteś aresztowany, pokaż ręce. Mężczyzna, uciekając, stracił głowę.
i kopać. No, najlepiej to kopać bitcoina, tak, bo bitcoin jest najsilniejszy na rynku i wiadomo, że bitcoin cały czas leci do przodu.
Boli mnie głowa. Nie może wstać. Twierdzi, że uderzył się o głowę, a podobnie o oko. Dobry piesek.
Mniej więcej tak to wygląda.
Policja podjechała do pomocy, kobieta pomogła żołnierzom, ale się, że się go pozbyła.
To jest koparka kryptowalut, tak zwana w chmurze, która umożliwia użytkownikom dokupienie właśnie mocy wydobywczej i kontrakt na 2 lata.
Nic nie zrobiła. Zmieniła troszkę tropienie historii.